Że mogę Was powitać w moim mieście rodzinnym, w Kowalu, na Kujawach. Kiedyś w jakiejś gazecie ktoś napisał o mnie, że jestem mieszkańcem w zasadzie trzech miast, a mianowicie Kowala, Krakowa i Budapesztu. Moja żona jest Węgierką, wobec tego stąd Budapeszt, Kraków jest miejscem, gdzie skończyłem studia i gdzie pracuję w Starym Teatrze, a Kowal jest mi najbliższy sercu i jak mówi Marek Kondrat, kiedyś powiedział, że mówi, słuchaj stary, ty tak naprawdę to z tego Kowala nigdy się nie wyprowadziłeś. No i mam nadzieję, że z tej wędrówki po mieście, z tego, co ja będę Państwu relacjonował, wspominał, że znajdę na to, co powiedział Kondrat, potwierdzenie. No to ruszamy, popatrzmy i powspominajmy.
Kowal, leżące 15 km od Włocławka na południe, przy tzw. drodze numer 1 między Gdańskiem a Łodzią miasteczko, liczące dzisiaj około 3100 mieszkańców. Najmniejsze miasto, jednostka administracyjna w kraju. Zajmuje bowiem powierzchnię zaledwie 224 hektarów. Prawa miejskie otrzymał Kowal od Kazimierza Kujawskiego w 1262 roku. W 1327 roku miasto zostało spustoszone przez Krzyżaków. Ponowny najazd i spopielenie gród przeżywa w 1331 roku. Podobnie jak wiele innych leżących na Wysoczyźnie Kujawskiej na pograniczu państwa polskiego i ziem zakonnych. Najstarszym i jedynym właściwie dzisiaj zabytkiem Kowala, w którym 30 kwietnia 1310 roku urodził się król Kazimierz Wielki, jest kościół parafialny. Pierwsze wzmianki o jego istnieniu pochodzą z 1185 roku. Zachowały się do dziś głazy narzutowe stanowiące fragmenty fundamentów. Wtedy jednak Kowal, a właściwie Kowale, wyglądał zupełnie inaczej niż dzisiaj.
Pierwotny gród w Kowalu powstał prawdopodobnie na wyspie otoczonej wodami dosyć dużego jeziora. O jeziorze tym pisze Jan Długosz w swojej kronice. Nosiło ono nazwę Krzewiata. W słowniku geograficznym miast polskich podane jest, że jezioro to miało 25 km długości, 5 km szerokości. Łączyło się ono z Wisłą oraz z jeziorem Gopło. Dzisiaj po tym jeziorze oczywiście nie ma śladu. W to miejsce powstało cały szereg jezior, takie jak Rakutowskie, Lubiechowo, Krzewent, Goręt.
Pierwotnie konstrukcja kościoła była jednonawowa, drewniana, z ceglaną częścią prezbiterialną. Z trzech ołtarzy najstarszym zachowanym do dzisiaj w kościele jest jeden z bocznych, świętej Anny. Wspaniały wystrój kościelnego wnętrza stanowią stacje Drogi Krzyżowej. Wykonane w drugiej połowie XIX wieku, zostały pomalowane farbami olejnymi przez firmę Szpakowskiego z Poznania. W kościele wśród tablic i figur upamiętniających najsłynniejszych kowalan zwraca uwagę popiersie króla Kazimierza Wielkiego i biskupa Piotra Tylickiego.
Postacią, z której Kowal jest dumny, oprócz Kazimierza Wielkiego, jest także biskup Piotr Tylicki. Urodził się w Kowalu. Karierę zaczął robić przy boku kanclerza Jana Zamoyskiego, po czym wstąpił na biskupstwo warmińskie, chełmińskie, włocławskie i kiedy był biskupem włocławskim, zaproponowano mu prymasostwo w Gnieźnie. Według Brücknera, który napisał dzieło Liber Hamorum, dowiadujemy się, że szlachta zaprotestowała mianowaniu Tylickiego prymasem, zarzucając mu niepełne szlachectwo. Prawda jest taka, że Tylicki pochodził z tak zwanych szlachty osiadłej w mieście, tak zwanych łyczków. I w związku z tym zamiast prymasostwa otrzymał biskupstwo krakowskie. Obecnie dwóch sławnych ludzi urodzonych w Kowalu jest pochowanych na Wawelu. Król Kazimierz Wielki oraz biskup Piotr Tylicki.
Kościół do dzisiaj ma surowy i obronny wystrój architektoniczny, co tylko dodaje mu swoistego uroku. Dużo młodszy jest natomiast budynek, w którym kiedyś mieściła się Kowalska Szkoła Podstawowa.
Jakie to strasznie zabawne, że ja stoję w tym miejscu chyba po raz pierwszy od 40 lat. Tak się złożyło, że jak skończyłem szkołę podstawową, średnią wyjechałem. Ja tu chodziłem o tu tu mieszka Heniek w tym domu, który jest komendantem lotniska w Kruszynie. Tam chodzę do kościoła tamtędy, tam mam kumpla, ale w tym miejscu nie stałem. Ja tutaj stałem ostatni raz, jak byłem małym chłopcem, jak miałem 40 lat temu, albo nawet i więcej.
Z czym mi się kojarzy ten placyk i to miejsce? Bo jak Państwo wiecie, apteka, straż ogniowa, szkoła, kościół to są te najważniejsze miejsca w takim miasteczku. Ten plac, mój Boże, przede wszystkim tu były krzaki dookoła i my w tych krzakach żeśmy się chowali na dłużej pauzie. Pamiętam, jak taki jeden Terpiński podłożył mi noga, był bardzo silny i mnie przydusił do ziemi i mi napluł mi w oko. W tym miejscu, tutaj pod takim wielkim bzem. Na tym placu także odbywały się jakieś takie różne manifestacje, nazwijmy to. Pamiętam, jak jeden facet bił brawo nie tak, tylko tak, bo nie miał ręki po prostu. Tutaj przeżyłem dramat w tej szkole i właśnie na tym placu się ten dramat zaczął, dlatego że na dłużej przerwie człowiek zwariował, czy co, no w każdym razie wpadłem na pomysł, żeby straszyć dziewczyny w następujący sposób. Włożyłem rękę do kieszeni, tam miałem dziurę w podszewce i przez rozporek wyjąłem palec. Na co jedna koleżanka pobiegła do pani kierowniczki i powiedziała, że Nowicki pokazuje ptaszka. I chcieli mnie wyrzucić ze szkoły z tego powodu. Matka mnie jakoś tam wybroniła. W tej szkole profesor Stankiewicz uczył nas śpiewu. Pamiętam, jak on nam kazał: umarł Maciek, umarł i leży na desce. Tak kończyć łagodnie tego kujawiaka, a my mu specjalnie celowo śpiewaliśmy: umarł Maciek, umarł i leży na desce. I on był tak wściekły, nam kazał powtarzać to śpiewanie. Szkoła, mój Boże kochany, park. To był zupełnie inny płotek, taki kolorowy płot, który jeszcze zrobili za Niemców. W tym stawie obok szkoły są studnie, w których żeśmy nurkowali, tak żeśmy wpływali do tych studni. Tam są z kręgami takimi, były także ryby. Ta szkoła w ogóle